Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj króciutko o nawożeniu roślin. Słuchajcie, jest po piętnastego marca, więc okres, czas nawożenia roślin uważam za otwarty. No i dzisiaj króciutko podzielę się z Wami, jakie nawozy w tym sezonie wybrałem do nawożenia swojego ogrodu. Od razu mówię, nie jest, nie mam żadnej współpracy z żadną firmą. Jest to po prostu odcinek, w którym pokazuję Wam, jakie nawozy sprawdziły mi się w ogrodzie, tak, które, jakie nawozy sprawdziły się u mnie. No i oczywiście otwarte pytanie, komentarze są do Waszej dyspozycji, jakie nawozy mm, sprawdziły się u Was. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nawożenie podstawowe, w tym roku wybrałem YaraMila Complex, to jest chyba dwadzieścia pięć kilo, powinno wystarczyć na, na cały ogród, jeżeli chodzi o właśnie to podstawowe nawożenie. W zeszłym roku używałem azofoski. Co, co kupiłem? Słuchajcie, na początek iglaki. W ogrodzie jest bardzo dużo iglaków. Przypominam, działkę kupiłem w zeszłym roku w jesieni. No i muszę wspomóc troszeczkę te iglaki, te, te tuje, których jest naprawdę bardzo dużo. Tym bardziej, że to jest taki ogród trochę bardziej leśny, więc, więc to wsparcie na pewno będzie potrzebne. Dalej, nawóz do rododendronów, jak również nadaje się świetnie do hortensji, ponieważ no, tych rododendronów również w ogrodzie troszeczkę, troszeczkę jest, a hortensji będzie, ponieważ mam zamiar dosadzać hortensje. Co my mamy dalej? Dalej mamy nawozy dedykowane, tak, nawozy do malin, porzeczek, agrestu i winogron, ponieważ trochę tych krzewów owocowych w tym roku zasadzę. Mączka bazaltowa oczywiście obowiązkowo. Potem z dedykowanych do warzyw, no to pomidory, ogórki, to na troszeczkę późniejszy okres. Nawóz do winorośli, do róż, do borówek. Udało mi się zdobyć z mączką bazaltową od razu. Nawóz do trawników, magnolii. Potem jeszcze nawozy specjalistyczne, takie jak siarczan magnezu, siarczan potasu, czy też siarczan amonu. A na temat używania siarczan, siarczanów na, nagram osobny odcinek, więc dzisiaj nie będę się na tym skupiać. No i przy okazji zakupów oczywiście jeszcze ukorzeniacz, ponieważ będziemy robić sadzonki zdrewniałe w tym sezonie. Maść ogrodnicza, ponieważ jest dużo cięcia w ogrodzie w tym sezonie. No i jeszcze co? I jeszcze komposter. O komposterze też zrobię osobny odcinek, więc Wam troszeczkę więcej opowiem o, o zastosowaniu tego, tego specyfiku, tak? Słuchajcie, jakie nawozy Wy stosujecie? Mówię, jest po piętnastego marca, więc czas nawożenia ogrodów uważam za rozpoczęty. Jakie nawozy Wy wybraliście w tym sezonie? Piszcie w komentarzach, chętnie z Wami porozmawiam. O nawozach specjalistycznych nagram osobny odcinek, gdzie opowiemy sobie troszeczkę więcej na temat zastosowania tych nawozów. Słuchajcie, żegnam się z Wami serdecznie i mówię do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.